Co? Że co?
Mówili, żeby zakładać maski przeciw koronawirusowi. Bronimy się bandzior, nie?
No.
Wyszły normalne, to chuj.
Dobrze, koty.
Wziąłem taką. Żaden koronawirus mnie nie dojebie. Idziemy do sklepu. Robimy zapasy.
Dobre koty, kurwa. No dobrze są. Dobrze, zwierzu.
To gdzie jest torba, torba. Trzeba wziąć torbę na zakup.
Poszedł, kurwa, tej masce. Poszedł, dobry.
Ale to miała wredny wzrok, ja pierdolę.
No. I poszedł tej masce, kurwa, czaisz.
No tak, bo zyskał.
No dobry jest, jeszcze nie popatrzył, kurwa.